Dzień deszczowy i ponury, z cytadeli idą góry, szeregami lwowskie dzieci idą tułać się po świecie. Na granicy Czarnogórza czeka ich mitręga duża. Może nawet tam czyha na nich wróg, a więc prowadź, prowadź Bóg.
To lwowska piosenka Marsz Lwowskich Dzieci rozpoczęła uroczystość 35-lecia Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Ona jest bowiem również hymnem tego towarzystwa.
Jubileusz jest czasem refleksji i podsumowań. Zrealizowaliśmy wiele działań skierowanych do młodzieży i dorosłych, upowszechniając dorobek kulturowy polskich przedwojennych Kresów Wschodnich. Od 12 lat porządkujemy polskie cmentarze położone za naszą wschodnią granicą. Przez wiele lat porządkowaliśmy cmentarze na Ukrainie. W ostatnich latach realizujemy projekty poza Ukrainą, w Mołdawii oraz na cmentarzu na Nowej Rosie w Wilnie.
Ale to również wiele innych inicjatyw i działań, które regularnie pojawiają się w miejskiej przestrzeni społecznej i kulturalnej. Towarzystwo i przybliża Bolesławianom bogatą kresową kulturę i kultywuje związki z kresowymi ziemiami, skąd pochodzą bądź pochodziły rodziny jego członków. List do obecnych na uroczystości przesłał poseł Tadeusz Samborski, sam kresowiak i niezrównany propagator kultury kresowej.
Jako wiceprzewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Kresów Rzeczpospolitej Polskiej jestem pełen podziwu dla waszej determinacji i pasji, które przekładają się na konkretne działania na rzecz kresowej społeczności. Przez te wszystkie lata towarzystwo stało się nie tylko miejscem pasjonatów, ale także ważnym ośrodkiem kultury i historii, pielęgnującym dziedzictwo Lwowa.
Bolesławiecki oddział towarzystwa działa na całej ziemi bolesławieckiej i znajduje zrozumienie ze strony władz samorządowych oraz wielu ludzi dobrej woli, którzy wspierają jego działania.
W imieniu własnym oraz członków towarzystwa dziękuję władzom miasta, powiatu, gminy oraz wszystkim osobom, które wspierają nasze działania. Jest czego dziękować, bo czujemy się tutaj bardzo dobrze i wiemy, że władze miasta, gminy i powiatu, tak jak powiedziałam, Wspierają nas w każdych działaniach.
Pamiątkowe medale trafiły i do przedstawicieli samorządów lokalnych i samorządowych instytucji kultury. Krzyże kresowe przyznano też osobom, które zasłużyły się dla towarzystwa jako jego członkowie. Wśród nich była m.in. Stanisława Balawender, była prezes towarzystwa i jedna z założycielek jego bolesławieckiego oddziału. W tej grupie założycielskiej była też Anastazja Sulik i Franciszek Kaśków. Do tematu jubileuszu towarzystwa jeszcze powrócimy.